Hejo, witam Was dziś, jesteśmy w Roblox i będziemy się opiekować dziećmi, bo zostałam zatrudniona w przedszkolu. Życzcie mi powodzenia. XDDD. Zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy po 20K. To zaczynajmy.
Dobrze, Zosiu, baw się dobrze, ja lecę do pracy, papa kochanie.
Okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Tomku. Okej, dzieci się bawią, to ja nakryję do stołu. Dzieci zapraszam na śniadanie.
Pycha. Pani Jadzia na pewno się starała.
Mi średnio smakuje XD.
Okej, dzieci zjadły, więc posprzątam.
Oh my God.
Dzieci, idziemy na plac zabaw. Zbiórka.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka